Kto nie zna Paryża i kto nie był w Paryżu? Stolica Francji to jedno z najbardziej znanych miast na świecie. Rocznie odwiedza je 30 milionów osób. Jeśli wybieracie się do Paryża, mam dla Was kilka wskazówek. Chcę Wam też powiedzieć o kilku rzeczach, których zapewne o Paryżu nie wiecie, ale po kolei. To jedna z wizytówek Paryża, Muzeum w Luwrze, raj dla miłośników sztuki. Znawcy sztuki policzyli, że aby je w całości zwiedzić, potrzeba 200 dni. Znajduje się tu m.in. sławna Mona Lisa, ale będziecie zdziwieni, gdy na miejscu zobaczycie, jak mały jest ten obraz. I bardzo ważna wskazówka, do Luwru zazwyczaj stoi się w długich kolejkach, więc lepiej kupić bilet przez internet. Druga z paryskich wizytówek to wieża Eiffla, oczywiście z tarasem widokowym, z którego można podziwiać miasto. Trzeci punkt obowiązkowy to katedra Notre Dame, obecnie wciąż zamknięta po pożarze z 2018 roku. Wcześniej to właśnie Notre Dame była najczęściej odwiedzanym zabytkiem w Paryżu. A teraz jeszcze informacje, których nie znajdziecie w przewodnikach turystycznych. Czy wiecie, że Paryż ma całe podziemne miasteczko zwane katakumbami? A jeśli chcecie odpocząć od hałasu, to w mieście jest aż 450 ogrodów i parków. Paryż ma też aż 37 mostów. Ale uwaga! Zwyczaj wieszania przez zakochanych kłódek na moście nie powstał w Paryżu, ale w Serbii. Poruszając się po Paryżu samochodem uważajcie, bo w mieście nie ma znaków stop. A miłośnikom alkoholi powiem też, że to właśnie w Paryżu powstała Krwawa Mary.